Ja serdecznie witam tych wszystkich dopiero, którzy teraz dopiero przyszli do nas na festyn zorganizowany przez Miejski Ośrodek Kultury w Pelplinie oraz przez panią Kazimierę Guz. Najpierw chłopcy, na przemian chłopcy na, i potem udana. Jeszcze takie dobrze. Ma włączone silniki, tutaj można zobaczyć światło. Czyżby chłop? Nie, teraz. I uwaga, wystartował? Tak, zaliczony. Mamy numer. Ten? Wezmę tamten mikrofon. Teraz, kto kogo złapie, kto kogo podniesie. Zobaczymy. I dwa. Hop! Spadły. Kto kogo? Nie drapiemy. Kto kogo podniesie? Trzeba złapać. Nie łap. Jest! Teraz nie dla ciebie.
Teraz za chwileczkę będzie wybór mis, będą wybierane miski, będzie wybrana Miss Pelplina, Miss Lata, Miss Wakacji, Mała Miss, Miss, Miss Bajkolandii, Miss Foto i Miss Sponsora. A staramy się, żeby dzieci w tym dniu otrzymali bardzo dużo słodyczy, żeby dzieci otrzymali grochówkę z wkładką, z kiełbasą, z czego dzieci są bardzo zadowoleni. Ja mam już tak swój wiek, ale się staram, żeby te dzieci miały jakąś atrakcję i były zadowolone.
Fajnie się podoba i w ogóle. Ja tutaj mieszkam obok.
Narzeczonego znalazłaś?